Cześć, tu Magda i vlog Żyj Pełnią Życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Chciałam z całego serca podziękować każdemu z Was, kto wspiera mnie na Patronite. Jesteśmy teraz tak blisko celu, żeby zakupić aparat. Będziemy potem ustalać kolejne cele, ale tak, tak bardzo cieszę się, że dosłownie brakuje już tak niewiele, więc jeśli to, co robię tutaj, jest dla Ciebie błogosławieństwem, to zapraszam Cię do wsparcia. Tutaj na dole znajdziesz link do tego. A o czym dzisiaj będzie odcinek? Dawno nie było odcinka typ-, typowo o polecanych przeze mnie książkach. I dzisiaj będzie o tym. Więc yy, książki na późną wiosnę, początek lata. Bo jeszcze kręcę w maju, ale pewnie już ten odcinek będzie w czerwcu, więc bardzo późna wiosna. Zacznijmy od jednej z moich ulubionych autorek, o której tutaj już mówiłam wiele razy, natomiast jest parę nowości. Wydaje mi się, że o nich nie mówiłam wszystkich. Po pierwsze, Janette Oke, MIłość przychodzi łagodnie. Początek serii. To nie jest zupełnie nowa książka, bo ta książka już doczekała się kilku wydań w Polsce, ale jest to przejrzana na nowo, na nowo zredagowana, yy, w bardzo, bardzo takim dobrym tłumaczeniu teraz. Yy, no i historia niesamowita. Dziki Zachód, młoda kobieta w ciąży, która nagle traci swojego męża. Co ma zrobić? Dostaje ciekawą propozycję. Dla dobra swojego i dziecka decyduje się na tą propozycję. Jaka? Przeczytajcie sami. Jak zaczniecie to czytać, to będziecie czekać na kolejne części. A kolejne części już w przygotowaniu. Druga książka to jest też Janette Oke. Głos serca. To już jest książka, miała premierę no, parę miesięcy temu chyba, ale jeszcze wydaje mi się, że o niej nie mówiłam. Kto zna serial Głos serca? When Calls the Heart. W Stanach właśnie się skończyła chyba już ósma, ósma seria serialu. W Polsce ja skończyłam na szóstej oglądanie, a tu jest książka. Książka i serial to trochę dwie różne historie, ale jedno nie psuje drugiego. E, więc kto z Was oglądał serial, na pewno Wam się spodoba książka, a może jeszcze bardziej Wam się spodoba książka. Ja, ja uwielbiam obie rzeczy. Więc Głos serca Janette Oke i to też będą, do tego będą kolejne części. I jak o seriach mowa? I seria Janette Oke, nie wiem czy pamiętacie, e, dzieliłam się tutaj przy okazji różnych pór roku E, książkami Janette Oke, które właśnie są nazwane jak pory roku. E, pewnego razu latem, powiew jesieni, zima nie trwa wiecznie. I jest teraz ostatnia część, to jest też nowość, wiosenna obietnica. I jest taki piękny pakiet teraz prezentowy. Zobaczcie, taki pakiecik prezentowy. I oprócz <clears throat> całej cztery, czterech książek jest też płyta M P trzy z audiobookiem Pewnego razu latem, czyli pierwsza część audiobook. To ta edycja specjalna z muzyką, którą Mateo przygotował. I jest też kod na pobranie wszystkich tych tomów na e-booki. Więc e, zachęcam serdecznie. Seria cała nazywa się Pragnienia serc. Taka ładna seria. Idealne na przykład na prezent dla kogoś albo dla samego siebie. E, jest w dobrej cenie na psalm osiemnaście kropka p l, tak jak wszystkie książki. Prawie wszystkie, o których dzisiaj mówię. E, co dalej? A teraz bym chciała przejść, bo to były powieści. Powieści bardzo ciekawe. A teraz... A, nie powiedziałam o czym, o czym jest Wiosenna obietnica, ostatnia część serii o Joshu. Jest o, o tym, którą kobietę wybierze na żonę. A to jest bardzo ciekawe, bo wbrew pozorom to nie było dla niego łatwe. Więc bardzo ciekawa historia. A teraz poradniki. Trzy poradniki, e, które ostatnio czytam, polecam albo przeczytałam. E, po pierwsze książka Marcina Zielińskiego Modlitwa w blasku Boga. Widzicie ten blask? Ten blask? Jakbym tu zgasiła światło, to byście zobaczyli, że ta, ta, ten tytuł Modlitwa w blasku Boga i nazwisko są fluorescencyjne i świecą w, w ciemności. Książka jest niesamowita, natomiast ta książka to nie jest taka książka, żeby ją tylko przeczytać. Jeśli e, nie zamierzasz zmienić swojego życia modlitewnego, nie sięgaj po tą książkę. Jeśli chcesz zmienić swoje życie modlitewne i być bardziej efektywnym w modlitwie i przede wszystkim w ogóle zrozumieć, czym jest modlitwa, czym jest modlitwa taka z ciała, czym jest modlitwa z ducha i różne, i w ogóle jak, jak to z tą modlitwą jest, to czytaj ją. I ta książka zachęca do modlitwy. Ta książka momentami, powiedziałabym, konfrontuje, jaki jest stan Twojego życia modlitewnego, ale konfrontuje właśnie w taki zachęcający sposób, taki, że aż się chce. I ta książka ma pomóc w modlitwie osobistej. To jest jej główny cel w spotkaniu z Bogiem. Bardzo, bardzo zachęcam. Jestem już pod koniec. Eee, chyba mi trzy rozdziały zostały, czy cztery.
Świetna, świetna książka. Inną książką, już mówiłam tutaj o tej książce na, na vlogu, w wywiadzie z moim tatą, ale chcę ją tutaj jeszcze w ramach właśnie książek nowości z ostatniego czasu umieścić. To nie jest bab-, babska sprawa. Piotr Wołochowicz, co każdy mężczyzna powinien wiedzieć o planowaniu rodziny. Książka głównie do mężczyzn skierowania, skierowana, ale ja też ją przeczytałam, dobrze się czyta. Cienka, bardzo cienka, niewielka. E, dużo, dużo jakichś um, obrazków, dodatków, więc taka naprawdę szybko się czyta. A konkret. Bardzo cenne. Dlaczego N P R, naturalne planowanie rodziny, o miłości, płodności, męskości, antykoncepcji, in vitro, naprotechnologii i różnych takich tematach. Świetny poradnik. I ostatnia rzecz. E, ostatnia rzecz to będzie po angielsku i to jest, <clears throat> ja bym powiedziała, trochę takie studium biblijne. Mm, to się nazywa The Good Portion. Tytuł pochodzi z historii e, o biblijnej Marcie i Marii. Marta e, służyła, a Maria siedziała u stóp Jezusa i jest napisane, że ona wybrała najlepszą cząstkę. I to jest właśnie to, ta najlepsza cząstka. E, autorka, czyli Heidi Baird, to jest mama autorek książki Boska Kobieta, Kristen Clark i Bethany Beal, to są jej córki. Mama napisała książkę do mam, ale też do każdej innej osoby. To jest takie z jednej strony osobiste świadectwo i historie wielu kobiet. Polega to na tym, że jest to na dziesięć tygodni, sześć dni w tygodniu. Na każdy dzień są zadania, historie i tak dalej i przechodzi się przez em, takie tematy jak nieprzebaczenie, jak e, zgorzknienie, jak lęk, e, kłamstwa, bożki, mm, gniew i różne inne ciekawe rzeczy. Bardzo wzruszająca, bardzo poruszająca i zachęca przede wszystkim do czytania Pisma Świętego. Takie studium biblijne, bardzo zachęcające do relacji z Bogiem. To by było na tyle. Większość książek, oprócz tej ostatniej po angielsku, którą kupicie na Amazonie, ewentualnie na przykład w wersji, wersji e-booka. Chyba można wersję e-booka, jak nie, można też normalnie kupić w wersji papierowej. Zapewne można też kupić, jest taki Companion Journal, taki zeszyt dodatkowy do tego. Ja, ja go nie mam taki, że można sobie tam zapisywać. Ja sobie zapisywałam różne rzeczy w moim zeszycie. Resztę książek zakupicie na stronie psalm osiemnaście kropka p l, wydawnictwie mojego brata, który jest wydawcą y, W większości z tych książek, oprócz książki Marcina i tej po angielsku. I tam z kodem z dużych liter Żyj Pełnią, bez polskich liter, dostaniecie dodatkową zniżkę. Ciekawa jestem, co Wy obecnie czytacie. Ja już mam na liście kolejne książki. Na pewno się będę nimi dzielić. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.
I know he's coming again. I know he's coming again.